I just wanna feel your love.
Hello, children from class five. How are you today? Witam Was, moi drodzy. E, Dzisiejsza lekcja będzie nieco krótsza, znaczy pewnie nieco krótszy będzie film, natomiast e, e, czeka Was praca z tekstem, ale zanim powiem więcej o temacie, dziękuję za nadsyłane zeszyty, notatki, prace. Czekam jeszcze od kilku pojedynczych osób z tej ostatniej lekcji, a numer szósty nie dał mi nic, więc jeszcze ciągle czekam na notatki i na, od, na to, na jakiś znak, że pracuję tutaj sobie z nami, tak? Okay. Today is Saturday, March the twenty-first, twenty twenty. Okay? And the subject of today's lesson is Ghost Town. Praca z tekstem. Na dzisiejszej lekcji um, przeczytacie sobie taki tekst i przesłuchacie nagrania do niego. Um, oczywiście zanim to zrobicie, open your books at page eighty-two and let's do exercise one. Proszę Was o to, żeby przepisać i zapoznać się ze słownictwem, które jest w czerwonej ramce pod tekstem oraz z tym, które Wam przesłałem nota- w notatce dodatkowo. Te słówka pochodzą z tekstu, żebyście lepiej ten tekst zrozumieli. Jeżeli więcej słówek jest niejasnych, zachęcam do korzystania ze słowników. Natomiast e, waszym zadaniem za chwilkę będzie, bo puszczę nagranie, e, przeczytać tekst sobie najpierw samemu, potem razem z nagraniem oraz e, odpowiedzieć na trzy pytania. E, Więc staramy się odpowiedzieć na te trzy pytania w zeszycie. Macie przy zadaniu pierwszym właśnie takie pytania. What is a ghost town? Uh, number two, why was Jerome busy in the past? And three, why is it a ghost town now? Uh, tyle. Mam nadzieję, że w tekście się więcej wyjaśni. A zanim jeszcze puszczę tekst, nagram Wam wymowę słówek tych z tabelki poniżej oraz słówek, które macie w notatce, ponieważ w notatce macie tylko po angielsku, a po wysłuchaniu mnie yy, będziecie wiedzieli, jak jest po polsku i zachęcam do nagrywania się i przesyłania mi wymowy. Za to są yy, plusiki. Yy, Jeżeli ktoś ładnie mówi, to plusy. Jeżeli są jakieś tam błędy, to ja zazwyczaj Wam piszę potem to na Messengerze, co tam należy skorygować, tak? Teraz powiem Wam znaczenie tych słówek, które Wam wypisałem w notatce, oprócz tych, które są w czerwonej ramce do tekstu, a następnie wszystkie słówka poćwiczę wymowę, tak, żebyście Wy mogli mi przesłać nagranie z wymową. Najpierw tłumaczymy słówka dodatkowo z tekstu. Only, only znaczy tylko, tak? Busy, mamy tam takie słówko jak busy. Busy, moi drodzy, znaczy zajęty, ale tutaj w tym znaczeniu w tekście zatłoczony, w sensie jeśli chodzi o miasto. High school. High school, moi drodzy, jest to szkoła średnia i empty. Empty means pusty in Polish. Dobrze, powiedziałem Wam znaczenie tych słówek, to teraz yy, powiem wszystkie słówka po dwa razy razem z tymi z, yy, z ramki, które są poniżej tekstu, żebyście właśnie tą wymowę mogli mi przesłać. No dobrze. Zaczynamy od ramki. Gold, gold, silver, silver, buy, buy, find out, find out, instead, instead, ghost town, ghost town. I teraz słówka, które ja wam w notatce wysłałem. Only, only, busy, busy, high school, high school, empty, empty. No i teraz nadszedł czas na wysłuchanie nagrania, więc śledzimy tekst i słuchamy nagrania. Listen and read. Słuchamy i czytamy. Listen and read.
C D two, track fifty. Ghost Town.
Jerome, a town in Arizona in the United States, is quiet. Very quiet. Only about three hundred people live here. But in the past, it was much busier. In the first part of the twentieth century, Jerome was full of people. There was gold in the hills near the town, and silver too. People came from other parts of the United States to live and work here. By nineteen thirty, Jerome had fifteen thousand people. There were hotels, shops, and a high school.
But by nineteen fifty, there was no more gold or silver, and by nineteen sixty, Jerome was a ghost town. The houses were empty. There were no children in the school. In fact, only about fifty people lived in the town. Today, tourists sometimes visit Jerome. They come to find out about its history. There's still a high school in Jerome, but there are no students in it. Instead, there are artists. They paint pictures of the town and put them on the walls. Even a ghost town can be beautiful.
No dobrze. Tekst już powinien zostać wysłuchany. Ja jeszcze parę słów o tym tekście powiem, że jak już mogliście doczytać, <clears throat> Ghost Town po polsku to miasto widmo lub dosłownie bardziej miasto duchów. I właśnie ten tekst dotyczy pewnego miasta w Stanach Zjednoczonych, które, które to takim jakby miastem widmo się stało, ale to już z treści tekstu powinniście dowiedzieć się więcej. Jeszcze odnośnie tych słówek z ramki chciałem coś powiedzieć. Tam mamy takie słówko by do określonego czasu. I za pomocą tego słówka na przykład wyrażamy taką sytuację, że mówimy, że coś się wydarzyło bądź wydarzy do określonego punktu w czasie. Na przykład mógłbym wam powiedzieć do your homework by Monday. Albo by Monday your homework should be done. Czyli do poniedziałku wasza praca domowa powinna zostać zrobiona. Tak? O to tu chodzi, że by określamy, że do konkretnego miejsca w czasie coś w przyszłości będzie miało miejsce, bądź w przeszłości miało miejsce do tego danego punktu w czasie, na przykład do danego roku. O. Dobrze. Let's proceed to exercise two from page eighty-two. T two. W zadaniu drugim, moi drodzy, mamy cztery, pięć przykładów, w tym jeden zrobiony przykładowo i polecenie anglojęzyczne brzmi: Find the numbers and dates in the text and complete the sentences. Write in your notebook. Czyli musicie znaleźć pewne liczby w tekście i wpisać je w dobre luki w tych zdaniach. Eee, tyle, krótko i na temat. Jak jakieś pytania, to oczywiście pytajcie przez Messengera. Um, and now, let's continue with exercise three at the same page. Więc na tej samej stronie robimy zadanie trzecie. Zadanie trzecie już polega na wysłuchaniu nagrania. What can you see in, in the picture?
Uh, in the picture you can see Agata and Marcus, okay? Na obrazku, moi drodzy, widzicie bohaterów naszych photo stories, czyli Agatę i Markusa. Posłuchamy za chwilkę ich dialogu i wy musicie stwierdzić, czyli czyj weekend był bardziej ekscytujący, więc słuchamy i staramy się to stwierdzić. Więc teraz czas jest na nagranie. So, listen to Agata and Marcus.
C D two, track fifty-one.
Hi, Marcus. How are you?
I'm fine, thanks. How was your weekend?
It was really good.
Were you here in Oxford?
No, I wasn't. I was in London with Tomek. We were at my aunt's house.
Really? Where does she live in London?
She lives near Paddington Station.
So, in West London?
That's right. It was her birthday on Saturday, so we all went out to the theatre in central London. The show was great. It was a musical called The Lion King.
Oh, yes. I know that show. It's good.
And guess what? James Samuel was there too.
Really? Who's he?
He's on T V, you know. He's a presenter on T V.
I don't know him. What does he look like?
He's got short, dark hair. He was about ten seats from us. It was really exciting. Anyway, how was your weekend?
It was okay. I was at home nearly all weekend. It wasn't very exciting.
Alright, if you've finished listening, let's go to exercise four at page eighty-two. Więc teraz przechodzimy do zadania czwartego, moi drodzy. Jest to zadanie właśnie takie typowo egzaminacyjne, jednak dostosowane do waszego poziomu, ponieważ polecenie nam tutaj mówi, żebyśmy jeszcze raz wysłuchali tego nagrania, które wam przed chwilą puściłem. Albo jeżeli pamiętacie, od razu możecie udzielać odpowiedzi na pytania A, B, C. Więc ym, musimy odpowiedzieć na te trzy pytania. Odpowiedzi mamy w formie obrazkowej, tak? Tyle w temacie. Tutaj więcej już nie trzeba dodawać, ponieważ pytania są po polsku. Akurat jedynie, yy, a odpowiedzi mamy A, B, C, ale w formie obrazkowej, więc proszę to zrobić. Tak jak mówiłem, yy, to wszystko, jeśli chodzi o nagranie z mojej strony. To jest to razem to nagranie, można powiedzieć, z racji tego, że mamy przez internet i mamy możliwość wysłuchania, to jest wszystko waszą pracą domową, nic więcej na tą lekcję już nie ma.
Więc no tyle. Kończymy i widzimy się w przyszłym tygodniu. So see you in the next week and stay healthy.
I just wanna feel your love.